Witajcie rodacy. Jeżeli szukacie D A C-a i ampa, czyli wzmacniacza i przetwornika cyfrowo-analogowego, a do tego trochę gracie, to dobrze trafiliście. Creative ma dla Was Soundblastera G C siedem. Tak wygląda front opakowania i tutaj mamy fotkę produktu plus kilka ciekawostek. Co interesujące, z tyłu nie mamy detali technicznych, a wyjaśnione niektóre cechy sprzętu. Karta dźwiękowa jest bardzo dobrze zabezpieczona na czas transportu, siedzi pośrodku mocnego plastiku. W środku zaś znajdziemy kabelek U S B C do połączenia sprzętu z na przykład P C-tem, jest półmetrowy przewód optyczny, no i kilka dokumentów jak karta gwarancyjna, instrukcja obsługi, ale urządzenie jest naprawdę proste w obsłudze. No i na końcu co zrobić na początku, gdy urządzenie rozpakowaliśmy. Tak wygląda G C siedem od razu po wyjęciu i obudowa jest w całości zrobiona z raczej cieńszego plastiku, ale dobrej jakości. Spasowanie wszystkich elementów jest natomiast idealne, a całość waży tylko dwieście osiemdziesiąt gramów. G C siedem daje nam naprawdę dużo kontroli nad dźwiękiem i to w sposób nad wyraz prosty, szybki i intuicyjny. Po bokach mamy dwa duże pokrętła od głośności po lewej stronie, a po prawej jest fajny patent, bo tu można zarówno ściszać grę, jak i dostosować poziom głośności naszej mowy. Te pokrętła chodzą bardzo gładko i masełkowato. Po środku mamy mały ekran, a naokoło przyciski do regulacji mikrofonu, systemu surround, tonów niskich, jak i wysokich, no i na końcu S X F I Battle Mode. Sprzęt kierowany jest głównie dla graczy, dlatego mamy też cztery przyciski funkcyjne, które sobie możemy dowolnie zaprogramować, a nawet zmieniać ich kolor podświetlenia. Grając ja nieraz ich używałem, jako że takich przycisków brakuje mi na klawiaturze. Ostatnie co znajdziemy tutaj to szybka mutacja mikrofonu. Na tyle mamy plejadę wejść. Line out jest to wyjście do wzmacniacza lub innego sprzętu, nie głośników, mini jack dla telefonu, dwa optyczne, U S B C do zasilania, przełącznik między systemami, no i przycisk on-off. Na froncie mamy parę informacji i patrząc na lewą stronę zobaczymy, jaki tryb jest włączony i tutaj ciekawostka, jako że nawet switcha możemy pod G C siedem podpiąć i wszystko będzie śmigać. Po drugiej stronie dwa wejścia, mini jack dla mikrofonu, jak i naszych słuchawek. Jako że jest to sprzęt głównie dla graczy, to trzeba od razu powiedzieć, że na tym polu wypada G C siedem świetnie. Gry brzmią po prostu lepiej, klarowniej, a pozycjonowanie jest jeszcze bardziej uwzględnione, co znacząco poprawia naszego skilla, jako że będziemy wiedzieć lepiej, skąd przyjdzie do nas przeciwnik.
Tutaj też polecam ściągnąć aplikację producenta. Jest to tak naprawdę wielki kombajn z masą opcji i możliwości. Ustawimy jakość nagrywania i tutaj naprawdę mamy wysokie wartości, jak dwadzieścia cztery bity i sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące herców. Są opcje odtwarzania dla naszych słuchawek, głośników albo nawet i tego, i tego jednocześnie. Tutaj zmienimy sobie, czy chcemy mieć dźwięk siedem jeden, bo sprzęt wspiera i tą technologię, ale pamiętajcie, że jeżeli nie mamy sprzętu, który to obsługuje, to polecam ustawić po prostu na stereo. Zakładka urządzenie ma najwięcej opcji, z którymi początkowo spędzimy najwięcej czasu, by dostosować Sound Blastera pod swoje preferencje i potrzeby. Po pierwsze, ustawimy oczywiście przyciski funkcyjne. Mamy prosty mikser, włączymy Dolby Audio i jeżeli mamy na przykład filmy z tą technologią, to usłyszycie różnicę. Jest krystalizer, który polepszy nasz głos i tu wtrącę, że dobrze, iż producent pod każdą opcją dał krótkie wyjaśnienie, co poszczególna zakładka bądź włącznik robi. Idąc dalej, mamy szansę pobawić się suwakami dźwięku przestrzennego, krystalizera, tonów niskich czy wysokich i tak dalej. Czyli generalnie to, co mamy fizycznie na urządzeniu. Miłym natomiast akcentem są już wgrane presety od producenta pod konkretne, największe gry na rynku. Generalnie bardzo rozbudowane narzędzie, dające nam wręcz nieograniczone możliwości ustawienia, jak nasze słuchawki czy głośniki mają brzmieć. Drobny minus tu leci natomiast dla opcji i technologii Super X F I, bo by ją włączyć, trzeba ściągnąć kolejną apkę, zarejestrować się, zeskanować nasze uszy i głowę i to poprawnie i dopiero wtedy możemy z niej skorzystać. Proces początkowo dość skomplikowany, ale niekiedy dający naprawdę spore różnice, a niekiedy żadne. Tutaj zdania są podzielone, więc spróbujcie samemu. Poużytkowałem tą kartę dwa tygodnie i jestem pod mega wrażeniem jakości audio. Oczywiście na to wpływa wiele czynników, czy i wy też tą jakość usłyszycie. Natomiast przetwornik cyfrowo-analogowy, który tutaj siedzi, a mówię o A K M trzy cztery siedem siedem, jest wręcz klasy audiofilskiej. Zapewnia szumy na poziomie minus stu dwudziestu decybeli, a zakłócenia tutaj nie występują. To daje nam opcję usłyszenia dosłownie każdego jednego strzału, wybuchu, a podczas słuchania piosenek detale, które są gdzieś tam w tle, są w pełni słyszalne. Pozycjonowanie przeciwników jest idealne i mając trochę lepsze słuchawki, zlokalizujecie wroga, nawet gdy ten będzie strzelał z naprawdę dziwnego kąta. Tutaj też polecam poeksperymentować ze Scout Modem, który to zmienia dźwięki w grze, a kroki przeciwnika wręcz uwypukla. Usłyszycie je na pewno szybciej niż wasz kolega z drużyny.
Reasumując, jeżeli potrzebujecie dodatkowych przycisków funkcyjnych i chcecie mieć możliwość dostosowania wielu parametrów dźwiękowych w parę sekund, to G C siedem jest dla Was. Dodatkowo te bajery w połączeniu z genialną jakością dźwięku dają nam narzędzie naprawdę uniwersalne. Nieważne, czy słuchacie muzyki, gracie albo będziecie oglądać film, to usłyszycie każdy możliwy detal, co zwiększa waszą immersję, a podczas potyczek sieciowych to faktycznie da wyraźną przewagę umożliwiającą zwycięstwo. G C siedem nie jest konstrukcją dla wszystkich i parę złotych kosztuje, ale na pewno się tym Soundblasterem nie zawiedziecie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!